Minecraft to gra dla dzieci. Nie ma w niej nic przerażającego, prawda? Dosłownie śmieciu nic przerażającego. Siemanko, witam was w kolejnym odcinku na moim kanale. A dzisiaj postaram się przetrwać dwadzieścia cztery godziny w najstraszniejszym Minecrafcie. I to wszystko w trybie hardcore. Ale czy mi się udało? No, tego dowiecie się w tym filmie. Dobra. Jesteśmy. Hm. To co? Zaczynamy. Na początek zlutowałem całą wioskę villagerów i okazało się, że mimo iż wioska była w zwykłym stanie, to nie było tam żadnych villagerów i ani jednego golema. Zrobiłem kamienne toolsy, a w samej wiosce w ogóle znalazłem dosyć ciekawe znalezisko. Mapa jakaś. Agent fotograf. Co to było? Ech, dziwne trochę. Jako początkową bazę wybrałem sobie kościół, gdyż jest on bardzo wysoki i będzie takim punktem obserwacyjnym. Ostatecznie była to moja stała baza. Tam jest cave'ik, tam pójdziemy jutro. Na początek postanowiłem, że nie będę szedł spać, jednak szybko zrezygnowałem z tego pomysłu, gdyż noce, jak zaraz zobaczycie, są bardzo niebezpieczne.
Wypadł.
Rozpoczęła się noc, a ja poszedłem na górę rozejrzeć się w okolicy i zobaczyłem to. Co jest? O nie. Grę mi zlagowało i już się pojawił. Eee, no siema. Zszedłem na dół, aby powiększyć moją bazę i ją rozbudować, żeby mieć jeszcze większy pogląd na świat.
Weźmy to zróbmy przejście.
Jednak podczas budowy stała się kolejna rzecz.
I zaraz to sobie.
O, coś mi bije. Kurde, pająk! Wypad, wypad, śmieciu, wypad. No Ja pierdzielę, zjedz, zjedz. Pół serca. Ja cię kręcę. Ledwo co, idę spać. Ja nie będę, ja, ja, nie, nie, nie.
Jezu, ale tak blisko, pół serca. Pół serca. Następnego dnia poszedłem kopać żelazo w wyrwie pod wodą obok mojej bazy. Po wykopaniu żelaza wróciłem do bazy i kontynuowałem jej rozbudowę. Dobra, mamy wreszcie. Te oczy coraz bardziej mnie drażnią. Mamy tarczę. Jest lepiej. Pozbierałem materiały i zrobiłem kolejne, tym razem na górze ze skrzynką. Znowu te oczy. Następnego dnia znalazłem coś dziwnego. Ha. O nie. Znam ten motyw. Już wiem, do czego to doprowadza. Dzień szybko minął, gdyż szukałem żelaza gdzie popadnie, ale nie mogłem go w ogóle znaleźć. Tu jakieś żelazo. Kolejnego dnia wyszedłem natomiast poeksplorować okolice i znalazłem to. Statek! Co jest? Idę na statek. No, ale tego to się nie spodziewałem, tak szczerze. Nie wiem, czy tu bym nie zamieszkał. Ile ty masz? O, w dupę. Nie są to najlepsze rzeczy, wiadomo, ale kurde. W ogóle, że coś jest, to jest szok. Po tym śmiesznym incydencie wróciłem dalej kopać żelazo i po kopaniu zaatakował mnie nieproszony gość. Serio? Jezus. No uderz mnie. O. Ja pierdzielę. Wróciłem do bazy i poszedłem spać. Kolejny dzień wyruszyłem do jakiegoś pobliskiego cave'a szukać więcej żelaza. Nie, tu mamy już wyjście. Ale kurde, samo miedź. O kurde! Ale, ale tu, o, ale tutaj jest kampa na żelazo. Ja pierniczę. Na set mi we...
Dajcie mi święty spokój, dajcie mi pokoju to żelazo wykopać. Ej, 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 ej. Mogę tu spokojnie wyjść? Jak najszybciej wyszedłem z cave'a i wracałem do bazy, gdyż zbliżała się noc. Tak, na styk mi wystarczy. Zrobiłem też jeszcze inne nowe rzeczy. To sobie jeszcze tą kamerę przetestujemy. Co to chu... No co ty p***isz? Czy ja właśnie zmarnowałem żelazo? A nie, to działa. Nie działa, tylko nie ma żadnych specjalnych rzeczy. Siedziałem w bazie, ale w końcu wyszedłem, aby iść szukać większego cave'a i diamentów. Znalazłem dosyć sporą jaskinię z mnóstwem surowców i, z mnóstwem surowców i nowymi dziwnymi rzeczami. O nie. A nie! To pochodnia w sumie się przyda. Olałem to i dalej eksplorowałem cave. Wreszcie po kilku minutach znalazłem. Są pierwsze diamenty. Tak jest. Jeden diament? Nie. Aj. Nagle napotkałem jeszcze głębszą część jaskini. Było tam sporo diamentów, ale nie miałem jak ich zebrać. Musiałem zejść bezpiecznie blokami na dół, bo wodą się bałem, dlatego że nie wiedziałem, dlatego że nie wiedziałem, co tam się kryje. Jednak w pewnym momencie wydarzyło się to. No, pokopmy trochę, pokopmy. Nie! O! O! Ale fart! Co to było? Jakimś fartem okazało się, że na dole jest woda. Wykopałem więc wszystkie diaksy, jakie znalazłem i zacząłem wychodzić jak, z jak najszybciej z jaskini. Gdy wróciłem do bazy, to skraftowałem sobie diakstulsy i hełm. Na początek kolejnego dnia znalazłem dziwną tabliczkę. Co za tabliczka? Nie uciekniesz z tego koszmaru. Brzmi to dziwnie, ale dobra. O, creeper, creeper. Przy okazji zrobiłem farmę i zdobyłem nowego przyjaciela. Jest! Na styk mi starczyło. Nie, chyba. Idzie, idzie, dobra. Na spoko.
Nie. Nie. Czemu teraz? Czemu akurat teraz? Kicia, chodź tutaj. No wreszcie weszła. Chodź tu. Zbliżała się noc, więc poszedłem spać. A następnego dnia zrobiłem farmę świnek. Niestety ta farma doprowadziła później do katastrofy, więc oglądaj do końca. Była ona na razie daleko od bazy. W kolejnych dniach starałem się szukać czegoś wartościowego, aż znalazłem biom śnieżny. Od razu pomyślałem, żeby zrobić armię bałwanów, które będą strzec mojej bazy. Od razu po dojściu do niej je stworzyłem i dałem na wieżyczki. A w kolejnym dniu zająłem się budową muru. Mur skończony, wieżyczki stoją, to też przeprowadziłem moje świnki do innej zagrody. Zrobiłem Iron Golema i wydawało się, że wszystko jest git.
Nie biją go. Dobra.
Jednak do pewnego momentu.
No i mamy golema.
Co to było? Co to jest? Fajnie. Super. Wszystko naraz. Po tym, po tym incydencie bałem się wyjść z bazy, ale nie miałem wyboru. W międzyczasie pojawiła się kolejna literka, tym razem R. Ale gdzie było E? No pewnie gdzieś było. W każdym razie musiałem powiększyć bazę, aby mieć, aby mieć więcej miejsca na rzeczy. Więc zniszczyłem domek obok i rozszerzyłem mur. Na chwilę poszedłem do cave'a, jednak szybko z niego wyszedłem. Nie! Nie, nie, nie! Dlaczego? Spokojnie tutaj przeżyć. Ale widzę, że my chyba będziemy mieli taki problem. To jest po prostu absurd. A ja nie będę marnował se życia.
Nie no, nie można sobie żelaza pokopać, no tragedia. Po wyjściu z jaskini postanowiłem pozabijać trochę świnek, gdyż było ich za dużo w zagrodzie. Jednak stała się rzecz, której absolutnie się nie, nie spodziewałem. A w sumie sami sobie zobaczcie. O kurde! Co jest? Ej, what the fuck? Nie! Nie! Co? Tak się właśnie zakończyła moja przygoda w strasznym Minecrafcie. Dziękuję w ogóle za nowych subskrybentów, bardzo mi pomagacie w tworzeniu filmów. W każdym razie widzimy się w następnym odcinku. Do zobaczenia i cześć.